Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję Xiaomi Mi 10 Lite 5G. Zacznijmy od obudowy. Urządzenie wygląda dość standardowo jak na dzisiejsze smartfony, no i na tyle mamy wysepkę z czteroma aparatami, od przodu jest prawie bezramkowy wyświetlacz z łezką od góry, całość jest smukła i delikatnie zaoblona. Analizując krawędzie, to po prawej stronie mamy klawisze głośności i zasilania, a po lewej stronie nie ma żadnych dodatków, ponieważ najwięcej umieszczono od dołu. Jest tam bowiem mikrofon, głośnik multimedialny, złącze USB typu C, a także tacka na karty. Jednocześnie możemy umieścić tam tylko dwie karty nano SIM, niestety nie ma tu wsparcia dla kart microSD. Od góry też jest dość ciekawie, ponieważ mamy tutaj mikrofon, oprócz tego coraz rzadziej spotykany port podczerwieni, a także gniazdo słuchawkowe. Myślę, że wielu osobom do gustu przypadnie także front, ponieważ umieszczono tu wyświetlacz o przekątnej 6,57 cala i jest to ekran AMOLED, przez co mamy do dyspozycji naprawdę bardzo ładne kolory, które jeszcze dodatkowo możemy regulować według własnych preferencji w ustawieniach. Ekran ma rozdzielczość 1080 na 2400 pikseli i nad nim, jak już wspomniałem, mamy wcięcie, w którym umieszczono kamerkę do selfie, a nad nią jest jeszcze głośnik i co ciekawe, w tym głośniku jest także ukryta dioda powiadomień. Kończąc omawianie obudowy, ważną informacją jest to, że w zestawie znajdziemy także etui ochronne, które zostało wykonane z przezroczystej gumy i świetnie pokrywa tył oraz boki urządzenia. Aby rozpocząć korzystanie ze smartfona, większość osób odblokuje go za pomocą skanera linii papilarnych, w tym przypadku jest on zintegrowany z wyświetlaczem. Trzeba przyznać, że jest on naprawdę dość szybki, poza tym bardzo skuteczny i w codziennym użytkowaniu naprawdę sprawdza się bardzo dobrze. Jeżeli nie chcecie korzystać z tego skanera, to możecie albo wpisywać ręcznie PIN lub hasło, albo skorzystać także z rozpoznawania twarzy. Jest to także skuteczna opcja, chociaż według wielu osób mniej bezpieczna, ponieważ w tym celu jest wykorzystywana tylko kamerka frontowa. Po odblokowaniu urządzenia do dyspozycji mamy Androida w wersji 10 z nakładką producenta. Jest to system już dość mocno znany pod względem funkcjonalności i mamy tu wiele ciekawych dodatków, które urozmaicają naszą pracę. Między innymi jest tryb ciemny, jest tryb czytania, są dostosowywalne filtry światła niebieskiego. Poza tym oczywiście możemy skorzystać z gestów pełnoekranowych, wyłączając klawisze funkcyjne na dole na rzecz gestów przy krawędziach ekranu. Nie zabrakło także trybu jednoręcznego, który przydaje się szczególnie biorąc pod uwagę tak wielką przekątną wyświetlacza. Nie zabrakło także chociażby motywów czy cyfrowej równowagi. Oczywiście możemy także zduplikować kilka programów, możemy także włączyć tryb gry, który sprawdza się podczas mocniejszej rozgrywki. Pod względem funkcjonalności Xiaomi Mi 10 Lite 5G w zupełności nie odstaje od konkurencji.
Całość jest napędzana podzespołami takimi jak procesor Qualcomm Snapdragon 765G, mamy także układ graficzny Adreno 620, poza tym jest 6 GB RAM i 64 lub 128 GB pamięci wbudowanej. Ja osobiście testowałem model z tą większą pamięcią. I jest to jednak istotny element, ponieważ tak jak wspomniałem, w urządzeniu nie możemy włożyć już zewnętrznej karty SD. Jeśli chodzi o codzienne użytkowanie, to naprawdę nie ma na co narzekać. Xiaomi Mi 10 Lite 5G sprawdza się znakomicie, wszystkie aplikacje są włączane szybko i są utrzymywane całkiem długo w pamięci RAM. Nie zauważyłem większych problemów, jakichś klatkowań czy spowolnienia jakichś animacji. Z urządzenia korzysta się naprawdę bardzo komfortowo i nawet przy bardziej zaawansowanych aplikacjach nie łapie żadnej zadyszki. Świetnie działają także wszystkie moduły łączności. Mamy tu bowiem bardzo dobrze działającego Bluetootha, świetnie działającego GPS-a nawet przy nawigacji pieszej. Rozmowy telefoniczne są także na wysokim poziomie i nie ma żadnych problemów z zasięgiem. W smartfonie mamy także moduł NFC, więc płatności zbliżeniowe są jak najbardziej możliwe. To, co jednak wyróżnia tego smartfona, to co już sugeruje nawet nazwa, to moduł 5G. Co prawda jeszcze w tym momencie nie za bardzo jesteśmy w stanie wykorzystać potencjał tej sieci, szczególnie że operatorzy w tym momencie jeszcze nie dają dostępu do sieci 5G bez jakiegoś wyższego abonamentu, ale patrząc przyszłościowo, jeżeli chcemy mieć smartfona na kilka dobrych lat, to może być to naprawdę bardzo dobra propozycja. Fajnie więc, że mamy go już w modelu, który nie jest też jakoś mocno wygórowany cenowo. Wszystkie te podzespoły, moduły i funkcje są zasilane za pomocą akumulatora o pojemności 4160 mAh. Do dyspozycji mamy także szybkie ładowanie, niestety ładowania bezprzewodowego nie uświadczymy. Jeśli chodzi o czasy, jakie jesteśmy w stanie uzyskać po jednym ładowaniu, są one bardzo mocno zróżnicowane. Przy moim codziennym użytkowaniu uzyskiwałem od 2,5 godziny, korzystając cały czas z transmisji danych, przez jakieś 4,5 godziny korzystając naprzemiennie z Wi-Fi i transmisji danych, do maksymalnie jakichś 7 godzin na wyświetlaczu, gdy korzystałem wyłącznie z Wi-Fi. Tak więc te czasy są bardzo rozstrzelone i wszystko tak naprawdę zależy, jak intensywnie będziemy korzystać ze smartfona. Do omówienia zostały aparaty. Na tyle do dyspozycji mamy aż 4 oczka i jest to główna matryca 48 megapikseli z przysłoną 1,79. Poza tym mamy szerokokątną soczewkę do 120 stopni z matrycą 8 megapikseli z przysłoną 2,2. Są także dwa aparaty po 2 megapiksele, które mają przysłony 2,4 i jeden służy do zdjęć makro, a drugi do pomiaru głębi. Jeśli chodzi o jakość fotografii, to za dnia te zdjęcia będą naprawdę bardzo dobrej jakości. Mają sporo szczegółów, są też ładnie nasycone kolory i jak najbardziej mogą się podobać. Nawet po przybliżeniu jest całkiem sporo widocznych elementów, chyba że skorzystamy z zoomu cyfrowego, to niestety jakość już trochę spada.
Nie jest to może jeszcze jakaś wielka tragedia, ale jednak spadki jakości są już zauważalne. Większe spadki jakości jednak i tak widać przy szerokokątnej soczewce. Kolory są mniej wyraziste, szczegółowość jest niższa, a dodatkowo widać delikatne rozmazania na rogach fotografii. Zdjęcia nocne bardzo podobnie wypadają, a mianowicie przy normalnych zdjęciach jest ok, chociaż i tak czasami szumy są widoczne, no a przy przybliżeniu czy szerokim kącie jakość odpowiednio spada. Ogólnie jednak myślę, że ten aparat sprawdza się do codziennych zastosowań bardzo dobrze. Jeśli nie macie jakichś bardzo mocno wygórowanych wymagań, to powinniście być w 100% zadowoleni. Dodam jeszcze, że za pomocą aparatu głównego jesteśmy w stanie nagrywać filmy maksymalnie w rozdzielczości 4K do 30 klatek na sekundę. Na froncie z kolei mamy kamerkę o rozdzielczości 16 megapikseli z przysłoną 2,25 i jakość tych zdjęć jest przyzwoita, fotografie mają sporo szczegółów oraz całkiem przyjemne dla oka kolory. Może po przybliżeniu trochę widać poszarpane krawędzie, jednak myślę, że nie są one aż tak mocno uciążliwe. Do korzystania z portali społecznościowych myślę, że taka kamerka w zupełności w 100% wystarczy. Podsumowując, Xiaomi Mi 10 Lite 5G kosztuje aktualnie od około 1600 zł w zależności od wersji, którą wybierzecie. Wiadomo jednak, że ceny dynamicznie się zmieniają, więc aktualną cenę jak zawsze macie w opisie. Czy warto kupić tego smartfona? Myślę, że jest to naprawdę bardzo solidna propozycja. Do dyspozycji mamy całkiem ładnie wyglądającego smartfona, może jedynie z trochę zbyt bardzo już oklepaną bryłą. Mamy także świetny ekran AMOLED, są wszystkie złącza włącznie z gniazdem słuchawkowym, są wszystkie moduły łączności włącznie z NFC i 5G. Poza tym jest szybko działający system. Mamy także dobrze wykonujące zdjęcia aparaty oraz akumulator, który sprawdza się przyzwoicie w codziennym zastosowaniu. Jedynie trochę szkoda, że przy transmisji danych ten czas jest tak słaby. Dodatkowo niektórym na pewno będzie brakowało slotu na karty SD, brakuje także ładowania bezprzewodowego, czy chociażby certyfikatu wodoszczelności. Ogólnie więc jest to smartfon z dużym potencjałem, co prawda no z kilkoma delikatnymi brakami, ale myślę, że można albo się do nich przyzwyczaić, albo je po prostu jakoś przeboleć. A co wy myślicie o tym smartfonie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Zachęcam również do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!